Kryzys finansowy dotrze do ciebie. Wiatr go niesie i kołysze, czy tak chcesz, czy nie.
To jest naturalne, więc uchroń siebie. Może gdy się przygotujesz, nie będzie tak źle.
Akcja Przedsiębiorca liczy. Pomaga przedsiębiorcom. Wspiera umiejętności okołobiznesowe. Podnosi kompetencje finansowe.
Dzień dobry wszystkim. Dr Andrzej Fesnak, European Financial Consultant. Rozmawiamy dzisiaj o zagadnieniach związanych z akcją Przedsiębiorca liczy, a temat dokładnie brzmi narzut czy marża. To są takie dwa zagadnienia, które no niestety często są ze sobą mylone. Bardzo często jest tak, że mamy kłopoty w tym, żeby <clears throat> odróżnić narzut od marży i często jest to też tak, że jest to zamiennie podawane i w zasadzie w zależności od tego, kto mówi, czy sprzedawca, czy kupujący, często te określenia powodują takie trochę nieporozumienie. Z jakiego powodu tak jest, spróbujemy sobie wytłumaczyć zaraz i powiedzieć. Narzut czy marża? Otóż to są dwa różne elementy, ale dotyczą tego samego zagadnienia. Jak wiemy, żeby jakiś biznes mógł się kręcić albo cokolwiek mogło się dziać, no to trzeba taniej wziąć i drożej oddać, czyli taniej kupić, drożej sprzedać, taniej wziąć, dołożyć własną wartość, czyli własną pracę, przerobić, no coś zrobić z tym i sprzedać to drożej. Jeżeli jest to czysty handel, nie jest to coś, co jest związane z takim działaniem właśnie, które przetwarza, czyli nie jest to tak, że robimy sobie jakieś produkcyjne działania, dodajemy wartość taką, że na przykład z desek budujemy skrzynkę albo cokolwiek innego robimy, no to po prostu kupujemy taki produkt, jaki on jest i musimy zastanowić się, jak pracujemy, czy z narzutem, czy z marżą. Oczywiście, jeżeli się zrobi takie proste założenie, narzut lub marża, to to ułatwia życie. Narzut jest to dodatek do tego, co kupiliśmy, dodatek do ceny kosztu.
Może być albo bezpośrednio w pieniądzach wyrażony, albo może być też tak, że jest wyrażany procentowo. Wyrażanie procentowe jest trochę bezpieczniejsze niż wyrażanie bezpośrednio w pieniądzach, ponieważ daje nam większą możliwość skalowania naszych działań i większą możliwość kontrolowania naszych działań. Krótko mówiąc, kupiłem coś za 10 zł, sprzedaję coś za 12 zł. No to w tym momencie, jeżeli kupiłem za 10 zł i sprzedaję za 12 zł, to zrobiłem 2 zł narzutu albo inaczej patrząc 20%, no bo 10 plus 20% daje mi 12. Ale oprócz tego, że jest narzut, który dotyczy tego, co jest tym bezpośrednim produktem sprzedawanym, tym dobrem, którym handlujemy, tym czymś, co kupiliśmy i sprzedajemy drożej, jest jeszcze pojęcie marży. I pojęcie marży jest takim trochę szerszym, bo ono mówi nam, jaki jest procent zysku w cenie, czyli ile rzeczywiście sprzedając za 12 jesteśmy w stanie zarobić procent. No i teraz, żeby sobie to uzmysłowić, trzeba się odwołać znowu do naszego super narzędzia, czyli do naszej aplikacji związanej z emulatorem, czyli emulatora HP10B2+. No i popatrzmy, jak to działa. Jeżeli kupuję coś za 10 zł, dodaję do tego 20% narzutu, czyli sprzedaję za 12 zł, to ile wynosi moja marża? Narzut wynosi 20%, a marża wynosi 16,67. Dlaczego tak jest? No bo jeżeli sprzedam coś za 12 zł, a kupiłem to za 10, to te 16,67 z kwoty 12 to jest plus minus mój zysk, tak? 12 razy 16,67% równa się 2 zł. A więc jak widzimy, jest tutaj różnica pomiędzy tym, co jest traktowane jako narzut, a tym, co jest marżą. To są dwa różne pojęcia, niestety nie do końca zrozumiałe. Jak na przykład słyszę taki dialog, damy dialog, który mówi hurtownik do kupującego na przykład sprzedawcy jakiegoś sklepikarza. Damy panu niską marżę, to co znaczy, że sklepikarz ma z niską marżą sprzedawać, czy że narzut, który zastosuje hurtownik, będzie mały, taki, żeby sprzedawca mógł na tym lepiej zarobić. No i oczywiście z tym są powiązane znowu dwa kolejne zagadnienia. Po pierwsze, poziom cen końcowych, który jest jakoś tam związany z popytem na rynku, bo jeżeli coś będzie za drogie, to się nie sprzeda. I druga rzecz to jest oczywiście ilość sprzedaży. No wyobrażam sobie, że jesteś w stanie zarobić złotówkę i zarobić na tym milion. No to jeżeli sprzedasz milion rzeczy i na każdej zarobisz złotówkę, to ten milion masz. Ale pytanie brzmi, czy tak łatwo da się milion rzeczy sprzedać? I tutaj właśnie wchodzimy w problem skali. A więc raczej jest to tak, że prowadząc takie normalne biznesy, jako osoba prowadząca działalność gospodarczą, która daje nam kilkadziesiąt tysięcy obrotu po odliczeniu kosztów miesięcznych, mamy te kilkanaście tysięcy, z którymi nie wiadomo co będzie, bo nie wiadomo ile państwo zechce nam z tego zabrać w ramach skomplikowanej polityki zwanej Nowym Ładem, która ma wiele różnych cech, ale na pewno żadna z nich nie może być określona słowem ład, tylko i wyłącznie słowem bezład. No to jeżeli popatrzymy na to w ten sposób, to musimy się zastanowić, jak powinniśmy ustawiać te nasze ceny, a mamy tutaj jeszcze dodatkowy problem. Oprócz tego, że trzeba się zastanawiać nad marżą i nad narzutem, to jeszcze musimy obliczać dodatkowo koszty inflacji. No bo w handlu generalnie, czy też w dobrych praktykach handlowych i biznesowych, stosuje się słynną rzymską zasadę pacta sunt servanda, czyli jeżeli mam podpisany jakiś kontrakt handlowy, no to nie bardzo jestem w stanie zmieniać ceny w trakcie tego kontraktu, albo przynajmniej nie powinienem, bo to może zaskutkować w ogóle rozwiązaniem tego kontraktu i lepiej stracić mniej niż stracić wszystko. To jest podstawowe działanie takie, które stosuje chyba każdy biznesmen. W biznesie zasada zmniejszania strat jest naczelną zasadą. Lepiej tracić mniej niż tracić wszystko, czyli lepiej zarobić na kontrakcie trochę mniej niż tak jak się zastanawialiśmy, czyli tak zwany lukratywny kontrakt stanie się kontraktem powiedzmy normalnym albo mało lukratywnym, albo takim, no, że ledwo na koszty wystarcza, ale zrobiliśmy to, co do nas należy. W odróżnieniu od na przykład życia politycznego, gdzie w życiu politycznym generalnie jest zasada śmierć albo nic, czyli ani grama ustępstwa, ani kroku wstecz, ani jednego słowa, które mogłyby zmienić moje myślenie. Albo tak, albo wszystko zrywamy, wszystko niszczymy i koniec. No, to są dwa różne światy i stąd te problemy w zrozumieniu jednego świata przez drugi, czyli politycy nigdy nie zrozumieją świata biznesu, a biznes nigdy nie pojmie, jak można podejmować tak mądre, w cudzysłowie, decyzje polityczne, jakie podejmują politycy.
W związku z powyższym w kalkulacji marży musimy uwzględnić wiele różnych elementów, takich, które pozwalają nam funkcjonować. I to kalkulowanie marży poszczególnego produktu, który sprzedajemy, albo poszczególnej usługi, nie jest związane tylko i wyłącznie z kosztem zakupu, bo koszt zakupu to jest ta podstawa do zrobienia narzutu. Marża to jest coś, co powinno uwzględniać również inne nasze wydatki. Jeżeli na podstawie obserwacji, patrząc na to, co robimy w ogóle, w całości różnych rzeczy, ustalimy, że minimalna marża, jaką możemy mieć, wynosi na przykład 32%, bo jeżeli będzie poniżej, to po prostu zaczyna brakować pieniędzy albo działanie robi się nieopłacalne, działamy na poziomie break-even point, a mamy zarabiać. Break-even point dla osób, które nie znają tego określenia, oznacza punkt opłacalności, punkt wyrównania. Jeżeli coś produkuję, no to mogę oczywiście, odliczywszy koszty produkcji materiałów, wyprodukować i sprzedać tylko tyle, żebym wyszedł na zero. I to jest właśnie break-even point i dopiero powyżej tego punktu zaczynam zarabiać. No i teraz przy tej kalkulacji marży muszę uwzględnić kilka czynników w warunkach tej dużej inflacji. Ta inflacja rośnie do 10% czy dwucyfrowych wartości. Jest mowa o tym, że może wynosić również nawet 12% i stąd pytanie, co się stanie, jeżeli masz roczny kontrakt, a ta cena będzie uzależniona od ceny inflacji. Popatrzmy. Jeżeli było to rzeczywiście tak, że zróbmy taki przykład, że kupujesz coś za na przykład 15 zł, to jest twój koszt i dawałeś na to 20% narzutu, czyli sprzedajesz to za 18 zł, twoja marża wynosi 16%. To jest ten przykład, który liczyłem wcześniej, ale teraz ustalamy, że marża musi wynosić 32%, bo tak to wynika z twoich działań. To jeżeli zmienimy marżę na 32%, to cena nie może wynosić 18 zł, tylko musi wynosić 22,06. No i teraz na czym polega ten problem? Przyjmijmy, że inflacja będzie tylko 10%, a nie tam 12, potem 9 i tak dalej. Przyjmijmy tylko 10% w skali roku. To co się stanie? Co się stanie w skali roku w ciągu tych 12 miesięcy z tą ceną? No trzeba do niej dodać 10%. Plus 10%, to ta cena powinna wynosić 24,26. Ale ty masz kontrakt, który mówi, że możesz sprzedawać tylko za 20, tak jak tutaj zostało ustalone, za 22,06. Natomiast twoje koszty wzrosły o 10%.
Zakładam, że tylko 10%, prawdopodobnie więcej. Jeżeli do 15 dodamy 1,50, to będzie 16,50. 16,5 to jest mój koszt, co oznacza, że przy tej samej cenie, którą tutaj mamy, a cena była ustalona przez nas już na poziomie takim, jak sobie założyliśmy, czyli 22,06, to nasza marża z 32% spada do 23%. Co to znaczy, że nasza marża z 32% spada do 23%? Tak per saldo masz o te 10% pieniędzy mniej i to jest taki bardzo banalny przykład, bo tak naprawdę wzrost inflacji powoduje wzrost większej ilości kosztów niż tylko kosztu nabycia jakiegoś surowca, ponieważ mamy koszt surowca, ale również koszty stałe się zwiększają, zwiększają się koszty robocizny, czyli pracowników, bo trzeba im płacić więcej, zwiększają się różne inne koszty i w tym momencie, jeżeli zastosowamy tę zasadę, to okazuje się, że nasza marża zacznie spadać bardzo gwałtownie poniżej poziomu, który jest dla nas bezpieczny. Dlatego też, zanim podejmiemy jakieś decyzje, musimy to wszystko sobie spokojnie poprzeliczać. I takie przeliczanie jest łatwe, jeżeli używamy do tego odpowiednich narzędzi, bo dzięki temu, co tutaj pokazałem, można liczyć nie tylko samo zagadnienie związane z marżą i narzutem. Tu możemy również policzyć inflację. Jeżeli coś rzeczywiście kosztowało na przykład, załóżmy, że produkuję meble i <clears throat> wkład na przykład na te meble kosztował mnie 157 zł. Niech to będzie jakaś komoda, którą sprzedaję na przykład później za 900 zł łącznie z innymi dodatkowymi kosztami. To same drewno, te wszystkie części metalowe i wszystko to, co było, to jest mój koszt, prawda? Jeżeli ten koszt wpiszę sobie jako 157 zł i dodam do tego 10% średnioroczną inflację liczoną w trybie rok do roku, no to rok do roku, ale nie w miesiącach, tylko w latach. O. Jeżeli policzę to sobie w ten sposób, no to w ciągu roku moja cena wzrośnie z tych 157 do 157. Moja cena wzrośnie do 190, miał być rok, a nie 10 lat. 10%. To moja cena wzrośnie ze 157 zł O, ciężko się pracuje na innym ekranie. 157 zł to jest moja cena. Nie mam tutaj żadnych dodatkowych płatności i ona wynosi 172 zł. To jest w ciągu roku. Ale jeżeli chcę planować dłużej i chcę zaplanować 2 lata, to znaczy, że muszę planować, że w przyszłym roku tak naprawdę moja cena pod koniec, czyli za 24 miesiące od dzisiaj, powinna wzrosnąć do 189 zł. I to jest tylko koszt samego materiału. Więc jeżeli sprzedawałem to coś i mam nadal sprzedawać, bo taki mam kontrakt, na przykład dwuletni, po 900 zł, no to raptem mam 50 zł mniej z tytułu samych materiałów, a te koszty będą jeszcze wzrastały. Czyli już widzimy, że inflację możemy sobie policzyć, możemy sobie policzyć marżę i narzut, no i oczywiście jeszcze możemy sobie policzyć break-even point, ale o tym będę mówił w innych odcinkach. Chcę tylko tutaj teraz pokazać, że jest to narzędzie zintegrowane, które pozwala robić różne działania na raz. W związku z powyższym, jeżeli popatrzymy na to w ten sposób, to kalkulowanie wymaga uwzględnienia wielu czynników. To nie jest proste przełożenie. Kupiłem za tyle, sprzedaję za tyle, bo taki sposób myślenia może doprowadzić nas do pewnego rodzaju błędu w rozumowaniu, a to może spowodować, że popełnimy błąd kosztowny, będzie brakowało pieniędzy na różne działania. Czyli sam narzut, jeżeli będziemy tylko narzucać procent inflacji, 10% na koszty materiałowe, nic nie da. To nie wystarczy, żebyśmy mogli rozwiązać problem. Narzucanie też samych 10% na cenę też nic nie da, ponieważ na cenę składa się więcej niż jeden element. To nie tylko koszty materiałów, to również koszty mojego biura, koszty prądu, koszty dostawy, koszty pracowników, czyli wszystkie te, które są istotne i ważne i każdy z nas, kto prowadzi działalność, wie o tym, że trzeba je trzymać pod ścisłą kontrolą. I teraz, jeżeli skalkuluję cenę za wysoką, no to będzie ten efekt polityczny pod tytułem wszystko albo nic. Sprzedawałem za 900, no to teraz sobie odbiję, bo jest inflacja, sprzedam teraz za 1400. No i się okazuje, że nikt nie kupi. I co? Ja już koszty poniosłem, koszty stałe biura i tak ponoszę, koszty pracowników i tak ponoszę, materiały kupiłem i muszę schodzić z ceny. No i teraz <clears throat> rynek jest takim jakby tworem, który nie lubi takiego żywego eksperymentowania od razu, czyli to jest tak jak z cenami nieruchomości, co często widzimy, jak patrzymy na różnego rodzaju portale. Jakieś mieszkanie wystawione za 1 200 000. No super, cieszą się wszyscy, bo pośrednik się cieszy, że zarobi na tym dobrą prowizję, sprzedający się cieszy, że będzie miał mieszkanie. No i patrzymy miesiąc później, ta sama nieruchomość jest już za 1 100 000. Za 2 miesiące jest za 1 000 000, za 3 miesiące jest za 900 000. I napisane, że cena do negocjacji, a potem ten lokal znika. Nie dlatego, że został sprzedany, bo nie widnieje w transakcjach sprzedanych, tylko po prostu znika z ofert.
No bo rynek zauważył, że raptem wartość takiego lokalu traci 30%, czyli cena była zbyt wygórowana, bo ludzie dołożyli do tego jakieś własne wartości emocjonalne, a nie oddali wartości rynkowej. Rynek nie lubi właśnie tego typu działań i jeżeli w swoich kalkulacjach cen zrobisz to tak, że ta marża nie będzie trzymana przez ciebie pod kontrolą, ale spowoduje za duży wybuch, za duży wzrost ceny, to wtedy rynek tej ceny nie zaakceptuje i stracisz wszystko. Dlatego warto jest umieć takie rzeczy sobie policzyć, spokojnie policzyć i dopiero wtedy na podstawie kilku przykładów zrobić może małe partie, może na jednym rynku lokalnym zrobić taką cenę, na drugim inną i porównać, jak to będzie działało, czyli testować. Do tych testów potrzebne ci kompetencje, umiejętności i wiedza. W jaki sposób to zrobić? Oczywiście, jak będziesz uczestnikiem całej akcji Przedsiębiorca liczy, no to różnego rodzaju informacje będą. W opisie do filmu masz dwie możliwości. Możesz się zapisać na akcję Przedsiębiorca liczy i dostaniesz takie narzędzie od razu do dyspozycji, a więc samemu będziesz mógł sobie eksperymentować, a przy okazji dostaniesz wiedzę, jak się to robi. I w opisie do filmu jest również informacja, że można zapisać się na konsultacje. Jeżeli się na takie konsultacje zapiszesz, to będzie można o różnych rzeczach rozmawiać i wtedy dzięki temu będziesz mieć informację, jak używać takiego narzędzia albo jak rozwiązać jakiś problem. To wszystko jest w opisie do filmu, a ja bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. No i oczywiście pozdrawiam. Do następnego.
Kryzys finansowy dotrze do ciebie. Wiatr go niesie i kołysze, czy tak chcesz, czy nie.
To jest naturalne, więc uchroń siebie. Może gdy się przygotujesz, nie będzie tak źle.
Akcja Przedsiębiorca liczy. Pomaga przedsiębiorcom. Wspiera umiejętności okołobiznesowe. Podnosi kompetencje finansowe.
Do zobaczenia. Dziękuję. Cześć.